Z czego H? <laughs>
Z jego słupka B. <laughs> Co on musiał odjebać, że ma tak słupek rozjebany?
Że źle przyhamował, jak po kogoś jechał.
Nie, mocy nie opanował w tej Daci.
Nie, nie mógł ogarnąć. Krawężnik był za blisko. Chociaż w tym Szczecinie taka dynamiczna jazda, że to wcale nie jest wcale takie trudne do zrobienia. Jak ktoś ma zwykłe umiejętności.
Nie no, bez przesady, aż tak źle nie jest.
Zależy, jakim się jest kierowcą. Jak jest <laughs> się takim jak ja, prawo jazdy z lejsów, to w imię ojca i syna.
Zależy, czy masz prawo jazdy.
<laughs>
<laughs> No to w sumie faktycznie lepiej. <laughs> Dobrze, że nie prowadzisz.
Nie bez powodu jeżdżę Boltem. <laughs>
Coś w tym jest.
No tak.
Co prawda nie mi to oceniać, ale skoro się przyznajesz.
Chociaż ludzie pieniądze zarabiają na tym. <laughs>
<laughs> Mówisz, no niestety, jak to mówią, za głupoty trzeba płacić. <laughs>
Dokładnie tak. Lepiej płacić, niż ktoś cię ma wyzywać na drodze.
O. W sumie to ja już bym wolał być zwyzywany.
<laughs> Dycha na 500 metrów i do domu. <laughs>
Co to jest wyzywany? Oj, no chyba, żeby co chwilę wyzywali, to tak mogłoby być już gorzej.
No, to zależy. Chyba że jest się zamulonym za kierownicą, to wtedy nawet nie ogarniesz, że ktoś cię zwyzywał, ale <laughs> okej.
<laughs> Ale to...
Jedziesz i mówisz, co to za chuj, a to ja!
<laughs> Okej. No to pomyliliśmy kończyny w takim razie. <laughs> O, no niestety, no i tak się zdarza. To może musi zacząć jeździć na weekendy. Bo w sumie nie wyróżnisz się z tłumu. <laughs>
<laughs> Samych imprezowiczów.
Nie no, ostatnio na weekendy takie barany jeżdżą, że <laughs> powiem szczerze, naprawdę no czasami się trochę boję aż na weekendy wyjeżdżać. Zwłaszcza w ciągu dnia, no bo jest tragicznie.
Aż tak?
Mhm. Naprawdę, ludzie jeżdżą jak...
Debile.
No... Jak ludzie bez prawka, bym powiedział. No ale no tak to jest, no.
Czyli pół Szczecina.
Dokładnie, no tak, ale na weekendy, na weekendy.
Mhm.
Na tygodnie jeszcze jakoś tam się da się to tam przeżyć.
Na tygodnie to pewnie w większości ludzie z roboty, czy coś w tym stylu, nie?
Pewnie tak, no. Na weekendy już no mogą na chlanie jeździć, na ćpani.
No a na weekendy ekipa z imprezki. <laughs>
<laughs> W 10 w aucie.